Ej, no nie kameruj mnie, kurwa, spraw. Masz ryju.
I rób kurwa salto! Kurwa! O kurwa ty! Jo, żyjesz? Ale kurwa ty masz... Ty to jest psychopata, czy kurde, zabierzcie mu alkohol.
Wbijam się do Mańka na kwadrat, patrzę, a on oczy ma zamknięte. Mówię do niego, Maniek, śpisz? A on, nie kurwa, powieki oglądam od środka.
Siema, Maniek.
Na barki, na barki. Nie ma dna! Nie ma dna!
No i tak z tym wszystkim zostałem sam i naszczałem mu na felgę. Zobaczcie. Naszczałem mu na felgę. <laughs> Naszczałem mu na felgę. Kurwa, naszczałem na felgę. Jeszcze obcieka, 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 jak mu naszczałem na felgę.
Ja!